Siema, jestem Lowejs, a ze mną jest?
ThePanEdzio.
No, pojedziemy.
Witamy i dzisiaj sobie gramy w World of Tanks. Nie. World of Warplanes. No mów coś, powiedz coś. Na temat tej gry.
World of Warplanes. Stworzyli ją ci sami ludzie, co World of Tanks. Bardzo fajna gra.
No mi się też spodobało i ja tu gram na swoim, tu jest konto moje, ThePanaEdzia. Ja mam czołg, oj, jaki czołg, ja pierdzielę. Samolot szturmowika mam.
<clears throat> Ja mam myśliwca. Niemieckiego.
A Lewis ma BF-109.
Gdzie?
No i dobrze, i się przelecimy.
<clears throat> Mam nadzieję, że teraz nie wystrzelę wszystkich rakiet.
No ja mam nadzieję, że teraz nie zastrzeli mnie własny.
<laughs> On cię nie zastrzelił, on w ciebie wleciał.
Nie, on mnie zastrzelił chyba rakietą.
O Boże, bo ja niechcący wystrzeliłem dwie rakiety, nie wiadomo gdzie. Chciałem otworzyć klapę, a zamiast klap to rakietę.
A.
Znowu się trafi pewnie ocean lub latarnia morska.
No tak, bo od szóstych tierów to są latarnia morska i ocean chyba same. Inne się nie trafiają, mnie to trochę irytuje, ale zależy, jakie mapy się komu podobają. Dobra, czekamy, czekamy.
Jakbym miał wybierać, <clears throat> to ja oczywiście wybieram latarnię.
Trzeba mieć cierpliwość, bo czeka na nią bitwa, tutaj trochę zajmuje. W tej grze.
Bo to jest zamknięta beta.
No właśnie, to jest zamknięta beta. Powiem coś na ten temat ja. Mogą się logować do niej gracze z gry World of Tanks. Oni dostają darmowy klucz, a jeśli chcecie się zalogować na zamkniętą betę normalnie, to musicie wypełnić zgłoszenie. Codziennie jest rozdawane 250 kluczy. O, ocean spokojny, tak jak mówiliśmy. Codziennie jest rozdawane 250 kluczy dla graczy World of Tanks i mogą z tego skorzystać.
A mój kolega jakoś nie wysyłał podania, tylko sobie wysłał klucz.
Może dostał od kogoś klucz.
Nie, ja wysłał się z tej stronki.
Ale nie miał konta World of Tanks, no nie?
Nie, założył się na World of Warplanes.
A to nie wiem jak, ale ja musiałem chyba podanie wypełniać. Oj, mam niskie, niskie FPS-y, to nie wiem, jak to mi wyjdzie, ale dobra. Oj, już lepiej.
To ty klucza nie miałeś?
Ja dostałem klucz, bo gram w World of Tanks.
No ja też.
Dlatego dostałem klucz.
Ja jestem na razie najlepszy z nas.
No tak. Lewis ma czołg S100 i ponad 16 tysięcy bitw?
What?
Tak? Lewis, jakie masz ty tam osprzęt w World of Tanks?
Nie, już ponad 17.
17 tysięcy ponad?
Tak, jakoś tak.
W tej grze jest parę fajnych opcji. Można zrzucać bomby. Ja akurat gram samolotem szturmowym, które ma... No, bomby może nie jakichś najsilniejszych, ale trochę ich wozi. Dwie, przepraszam, nic nie wozi. <laughs> Za to wozi sporo rakiet, które tak jak bomby nie są najsilniejsze. Można otwierać klapy, żeby szybciej skręcać. Jak już mówiłem, można strzelać rakietami, bombami. O, wystrzelę dwie rakiety.
Dobra.
I właśnie, co a propos, bo gra mimo tego, że tu jest gra samolotami, jako taką bazę nie można zajmować, tak jak w czołgach, to tutaj wykombinowano takie coś.
Lecę na rozwałkę.
Poustawiamy cele naziemne i działka przeciwlotnicze. I niech to odpowiada za taką bazę, jak była w World of Tanks.
Dobra, ja silniki wyłączyłem, szybuję. Ej, Kuba, pomóż mi, mi siedzi samolot, mi siedzi ten bombowiec na tyłku.
Przepraszam, ja ci nie mogę pomóc na razie.
A, zginę.
A gdzie ty jesteś? A tam! A to ja jestem zupełnie gdzie indziej. Oj, już mnie też napieprzają.
O, słyszę, że też obrywasz.
No tak, tak, tak. Będziesz trochę słyszał, ale to zawsze podczas nagrania u mnie jest.
Uuu, ła!
O, sojusznik cię rozwalił. <laughs>
Tył mi odleciał.
Wystrzelmy sobie teraz radar. To tak samo odpowiada za taką bazę jakby World of Tanks.
Nie, mnie zniszczyli.
Widzicie, to zdobywa się i powiem wam, również są podzielone punkty. Widzicie, w tej ikonce jest taka ikonka samolotu i ikonka bomby. Ikonka bomby odpowiada za cel naziemny, a ikonka samolotu za zniszczone samoloty.
Czekajcie chwilę.
Okej, no to poczekajmy na Lowisę, ja tutaj podpowiadam trochę. Widzicie, właśnie teraz lecę zniszczyć sztab, chociaż chyba uprzedzi mnie ten BF tutaj. A tak w ogóle to zostałem rozwalony przy okazji. Ktoś mi ustrzelił ogon. O, i tak się skończył mój żywot. Przełączmy sobie na jakiś inny samolot, powiedzmy UAGG-3. Albo nie, może lepiej na jakiś szturmowy BF-110E. Czy może...
Masz BF-a?
Nie, nie, nie. O, tutaj jest IU-2. Chociaż on już chyba mu się żywot kończy. Się już pali, robi...
Silnik, dostał silnik, mu się silnik pali.
No tak, w ogóle skrzydło ma strasznie podziurawione.
Ogólnie jest całkiem podziurawiony.
W dodatku jest tutaj tam akurat w tamtym miejscu gdzieś tam patrzę, gdzie jest ten WKM przeciwlotniczy.
O! Ale... Na ej.
Jest sztab, za który można dostać 3 punkty.
Ten...
Jak już mówiłem, podzielone są tutaj punkty na cel naziemny i samoloty.
Kuba.
Słucham, ja nie jestem Kuba, tylko Edzio. <laughs> Żartuję, mów.
No. <clears throat> Ten IU ma strasznie ciężko, ma silniki uszkodzone, ma cały tył uszkodzony, skrzydła obydwa.
No, no tak. Ma problem widać człowiek.
Ciężko ma chłop.
A to on cię zastrzelił.
On?
No tak, on ma na minusie punkt.
O.
To niech się rozbije. Niech ma zginąć.
No zginie pewnie, raczej już widzisz jaka jest sytuacja. Kolejna runda przegrana. No, gra na początku jest strasznie chaotyczna. Bardzo często się rozbija. Też się często rozbijałeś na początku?
Nie, tylko raz. <clears throat>
Oj, a ja to się parę razy rozbijałem. No to się w sumie rozbijam, bo IL-2O rozbił się o drzewo.
Nie, zniszczył go.
Zniszczył kogo? A, faktycznie zniszczył. A myślałem, że się rozbił drzewo.
O, jest jako zabójca jest niemiecki.
I został nam BF 110 niemiecki.
Też jego żywot się już kończy powoli.
Tak, ale...
No, ale szybki.
On jest bardzo szybki. Właśnie to jest zupełnie przeciwieństwo Iła 2 szturmowika. Ponieważ szturmowik jest... ma... O, ojejku, ale oberwał. Mówię o szturmowiku, ponieważ szturmowik ma... Jest dobrze uzbrojony w karabin niezły. Natomiast takie właśnie Messerschmitty czy BF-y są uzbrojone w dobre bomby i rakiety. Poza tym szturmowik jest wolny, słabo mobilny i jest nieźle opancerzony, ma sporą liczbę punktów zdrowia.
Tak.
A BF-y i Messerschmitty są z kolei słabo opancerzone i są dobrze mobilne i szybkie.
Znaczy... Znaczy nie, ten BF... Nie, BF-110E to on ma bardzo dobre działko. On ma działko... Gdzie to jest?
To jest ten twój BF, tak?
No i to jest ten mój BF. A on ma działko 20 mm, jego uszkodzenia to są 61 na jednym strzałem.
Ale a ile masz uszkodzeń na sekundę? A w ogóle krótka specyfikacji, masz siłę ognia. Powiedz mi swoją siłę ognia.
W BF-ie?
No.
186.
No, ale widzisz, ja mam 360.
<clears throat> No spoko. A ja mam tutaj w swoim szóstym tierze to mam siłę ognia 245.
A ja właśnie pytałem się o twój szósty. No skoro tak, no to nieźle.
Aha, bo ja ci mówiłem w piątym.
Aha, no to w szóstym masz 245.
No, a to jest myśliwiec. No to tak, i to i tak dobrze.
To co, tyle z tego, czy jeszcze się raz przelećmy? Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
No. Przelećmy się jeszcze raz! Okej, czekajmy znowu, bo tu będzie dobierać drużyny. Chociaż teraz szóstych poziomów jest sporo, więc może nie będzie dobierać ich długo.
O, już. <clears throat> Czas stop i lecimy. O, latarnia morska, kurde.
Latarnia morska. A czego się spodziewałeś?
<clears throat> Tylko jak będę miał siódmy, <clears throat> to będzie nas cały czas wyrzucało z dziesiątymi, niestety.
No tak. Chociaż ja już też niedługo będę miał siódmy.
Za ile?
Nie wiem, może już jutro nawet, jak będę jakoś grał umiejętnie. Chociaż teraz coś mi nie wychodzi.
Bo mnie zastrzeliwują swoi.
Mi jeszcze 20 tysięcy expa. Siódmy.
Dobra, teraz już nie będę się pchać na tą bazę, bo tam pamiętasz, ile razy mnie zastrzelono.
No twoi, dawaj, a to od razu lecimy na bazę.
Ja nie będę na bazę leciał teraz, bo...
To ja będę leciał za tobą.
No to dobra, no to jeśli chcesz.
Z klapami otwartymi i silnik wyłączony.
A to zaraz będziesz pikować w ziemię.
<laughs> Czemu? Uwaga!
Przelecę się tylko tutaj stateczek rozwalić, bo już zapamiętałem o tym,
SE! Klapy zamknięte. O dobra, nie, ja lecę transport rozdupić.
że tu jest stateczek. No proszę bardzo.
<clears throat> Mój transport. Tylko muszę mieć wymierzone ładnie od niego.
Uhu, kto to go zastrzelił?
Jeszcze jeden.
Okej. Dobrze, ja sobie polecę tutaj między górkami, a Loweis poleci tamtędy.
Aj! I mój!
Loweis, relacjonuj, co się dzieje. Relacjonuj. Przyciąga widzów.
Nie, ja tu teraz nawalam sobie. A wow, jakieś działka plot już biją.
Przelecimy się tamtędy.
A ja będę transport bił.
To bij.
O, już nie ma.
Kurczę, tu już widzę, samolot jest jakiś. A, okej.
Ja tu już dwóch. Ja tu już dwa cele. Chociaż powinienem samoloty strącać.
Właśnie. Zasadniczy problem. Co ty tu robisz?
No ale właśnie trudno się strasznie strąca. Aj!
Ale to trzeba się nauczyć, bo wiesz, myśliwca nie będzie grzecznie napieprzając tych, no, cele naziemne.
Będę, tamten spokojnie niszczy.
O kurczę, zaczął mnie ganiać od tyłu BF. Otwórzmy klapy i spróbujmy go wyminąć jakoś.
O, ja.
Aj, chyba się nie uda, chyba się coś odbije, a na szczęście udało mi się, wyciągnąłem.
A, zginąłem. <clears throat> Ale staty nawet ładne.
No, BF cały czas siedzi. Spróbuję zrobić takie coś.
Staty mam strasznie ładne.
Wyłączę silniczek, żeby mnie wyprzedził.
Uwaga.
No wiem, że masz ładny statek.
Strasznie skrzydła masz podziurawione.
No niestety już teraz mam. Oddalił się, cwaniaczek. Zaraz ja przyspieszę.
Ile ty teraz lecisz?
No 200 na godzinę. O, zastrzeliłem go. Nie wiem jakim cudem. Ale to nie jego chyba zastrzeliłem. Więc co innego gania. Ej, nie ten przycisk? O ten. I U2 mnie gania. Aj, oj, to może być problem.
Spróbujemy się pokręcić.
Ziemię chyba dupniesz. Twoje działko z tyłu go nawala.
No to liczmy na nie. Puściłem rakiety wzmocnienia, ale chyba nie wyjdzie. No. Nie wyszło.
Mogłeś jeszcze jedną puścić.
Puściłem dwie.
A, spoko. A mogłeś trzy, byś zniszczył.
A faktycznie bym zniszczył. Jedna trafiła. Okej, no to tyle z tego materiału by było chyba, no nie? Panie Lowis?
No.
Dobra, to się pożegnamy.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.